Nadszedł ten moment. Przygotujcie się na to smutne wydarzenie. Jeśli masz dach nad głową, jedzenie na stole, poczucie bezpieczeństwa i bliskich przy sobie, bądź wdzięczny i doceniaj to. Bo te spokojne dni mogą być policzone. Świat wydaje się coraz bardziej wymykać spod kontroli i wielu z nas czuje, że zbliża się coś wielkiego. Ale czego możesz nie wiedzieć, to że to coś zostało już zapowiedziane. I to nie przez byle kogo, ale przez samego Pana naszego Jezusa Chrystusa. 12 września dał nam ważne ostrzeżenie. Mówił o nieuniknionym wielkim konflikcie, czasie ciemności i zarazie, która powróci, opróżniając ulice i sklepy. Kończy się czas przymykania oczu i życia tak, jakby wszystko miało trwać wiecznie. Jezus w swoim miłosierdziu ostrzega nas przed tym, co nadchodzi. Znaki są wokół nas, ale wielu z nas jest rozproszonych, uwięzionych w codziennych troskach, rzeczach materialnych i przemijającym komforcie. Tylko że ten komfort nie potrwa długo. To, co ma się wydarzyć, jest o wiele większe niż możemy sobie wyobrazić, coś, co wystawi naszą wiarę na próbę. Ostrzeżenie od Boga jest jasne. Nie możemy już być obojętni. Stoimy na krawędzi czegoś przerażającego, a to, co zaczyna się dziać na świecie teraz, to dopiero początek czegoś o wiele większego. Ci, którzy zignorują to ostrzeżenie, którzy będą nadal żyć w ciemności, spotkają się z poważnymi konsekwencjami. Nadszedł czas, by zwrócić nasze serca ku Bogu, bo tylko z Nim znajdziemy pokój i siłę, by przejść przez te trudne czasy. Ale wciąż jest nadzieja. Nie jest za późno. Możemy się zmienić. Możemy przygotować się na to, co nadchodzi. To ostrzeżenie to nie byle jaka wiadomość, to szansa na uratowanie naszej duszy. Wsłuchaj się uważnie w każde słowo. Chodzi o Twoją przyszłość i przyszłość tych, których kochasz. Pilne ostrzeżenie przekazane przez naszego Pana Jezusa Chrystusa za pośrednictwem katolickiej wizjonerki Luz de Marii w dniu 12 września roku 2024. Umiłowane dzieci, kocham was miłością wieczną. Przychodzę w poszukiwaniu każdego z moich dzieci, bo nie chcę, żeby się zagubiły. Musicie kroczyć ku wolności, aby dusza skierowała się do mego domu, a nie ku grzechowi. W tej chwili ludzkie istoty trwają, nie aspirując do mego domu i zadowalają się światowością, podstawowymi instynktami, zachciankami ciała, poszukiwaniem nieznanego i tym, co może dać im władzę nad braćmi. W tym celu przystają na wszystko, co jest skażone przez szatana. Dzieci, chcecie widzieć dalej niż człowiek może widzieć i tak dążycie do mocy, które tylko demon wytwarza, by móc utrzymać was skupionych na nim i jego niegodziwościach, powodując wam poważne szkody duchowe.
Najdroższe dzieci, to czego potrzebujecie, to nawrócenie. Nie potrzebujecie dat ani ukrytych mocy, by podążać. To, czego naprawdę potrzebujecie, to nawrócenie, którego nie możecie osiągnąć z godziny na godzinę, ale o które będziecie walczyć aż do ostatniej chwili waszego życia. Wszystko, co nadchodzi dla ludzkości w ogóle, będzie tak silne i tak zróżnicowane, że tylko droga nawrócenia da wam siłę potrzebną, byście mogli trwać w wierze i w ten sposób otrzymać pomoc z mego domu. Różne choroby pojawiają się i łatwo się rozprzestrzeniają. Tak więc znowu będziecie żyć jak w dawnych czasach, gdzie domy stały się miejscami spotkań, współżycia i pracy. Klęski żywiołowe nadal są wielką plagą dla narodów. Pojawią się nowe i nigdy wcześniej niewidziane formy, w których wiatr zniszczy całe narody w ciągu kilku minut. Woda nagle wytryśnie z ziemi i bez wytchnienia. Ziemia również będzie płonąć, jakby ogień spadał z nieba. Będą to krytyczne momenty spowodowane bliskością tego, co zostało przepowiedziane. Od teraz będziecie w chwilach, gdy wydarzy się to, czego się nie spodziewacie. Moi ukochani, żyjecie w nieprzewidywalności. Bądźcie czujni, bo nie tylko komunikacja będzie zakłócona z powodu słońca, ale także z powodu konfliktów technologicznych, w których żyjecie. Gospodarka krajów zostanie sparaliżowana, a moje dzieci będą poważnie dotknięte. Nie będzie ruchu w miejscach odpowiedzialnych za utrzymanie gospodarki narodów. Mój Kościół będzie cierpiał. Będzie cierpiał i będzie zdezorientowany, aż do momentu, gdy nie będzie w stanie rozróżnić między tym, co jest przeciwne wierze, a tym, co jest naprawdę moje. Zmiany będą tak subtelne, że większość ich nie zauważy. Moje prawo jest jedno i nie podlega ludziom. Moje prawo nie może być zmienione. Zachowajcie wewnętrzny pokój. Odwiedzajcie mnie, adorujcie mnie, przyjmujcie mnie, poznawajcie mnie, abyście mogli odróżnić to, co moje, od tego, co nie jest moje. Módlcie się, moje dzieci, módlcie się za całą ludzkość. Módlcie się, moje dzieci, módlcie się, aby wasza wiara wzrastała. Módlcie się, moje dzieci, módlcie się i trwajcie na właściwej drodze. Módlcie się, moje dzieci, módlcie się, abyście mogli rozpoznać mojego anioła pokoju. Módlcie się, moje dzieci, módlcie się, księżyc wkrótce się zaćmi, a skutki tego wywołają wielkie reperkusje dla ludzkości. Umiłowane dzieci, konflikt jest wynikiem ludzkiego egoizmu. Przygotujcie się na to smutne wydarzenie. Bądźcie pewni, że nie pozwolę, aby ziemia została zniszczona przez człowieka. Każdy z was będzie musiał zbadać i osądzić samego siebie. Dlatego wzywam was do duchowego przygotowania, ponieważ ostrzeżenie jest już blisko. Trwajcie na mojej drodze, bądźcie moją własną miłością.
Nadszedł ten moment. Kocham was, błogosławię was i chronię was moją wieczną miłością. Niech moje błogosławieństwo będzie z każdym z was w tym, czego potrzebujecie w tej chwili, aby iść naprzód i nie tracić wiary. Błogosławię was w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Niech mój pokój będzie z wami i niech się objawi, że mieszkam w każdym z moich dzieci. Wasz Pan Jezus. Teraz zwróćcie szczególną uwagę na komentarz powierniczki Luz de Marii po otrzymaniu tego tak ważnego ostrzeżenia. Bracia, nasz Pan wzywa nas, abyśmy byli zawsze czujni, zwłaszcza duchowo czujni. Możemy zobaczyć, że konflikty i niektóre choroby są dziełem człowieka, który pragnie zwyciężyć w tych konfliktach między mocarstwami o supremację technologiczną. Bracia, abyśmy mogli trwać mocno w wierze, jest od nas wymagana osobista i nieustanna praca, aby uniknąć zamieszania i nie wpaść w ręce wrogów. Bądźcie braterskimi i oddawajcie chwałę Bogu na wieki wieków. Amen. Bracia, po tym silnym ostrzeżeniu proszę o żarliwą modlitwę o pokój i nawrócenie ludzi. Dziś zwracamy się do Ciebie z pokornym i szczerym sercem, prosząc o Twoją ochronę, Twój pokój i Twoje światło. Życie wydaje się coraz bardziej niepewne. Świat wokół nas staje się miejscem zawirowań i strachu, ale to w Tobie znajdujemy schronienie. Prosimy, Ojcze, za każdą osobę, która słucha tego przesłania, która czuje w swoim sercu ciężar nadchodzących utrapień. Chroń każdego z nas, chroń nasze rodziny i udziel nam Twojego pokoju pośród burzy. Panie, wiemy, że dni spokoju mogą być policzone, że zbliża się wielki konflikt, jak zostało objawione przez Twoje słowo za pośrednictwem wiernych sług. Mimo to ufamy Twojemu nieskończonemu miłosierdziu i Twojej obietnicy, że nigdy nas nie opuścisz. Prosimy, Panie, abyś nas umocnił, byśmy mogli stawić czoła temu, co nadchodzi, z niezachwianą wiarą. Obyśmy mogli znaleźć w Tobie siłę, by iść naprzód, nawet gdy ogarnie nas strach i prześladować będą niepewności. Nasz Zbawiciel, Jezus Chrystus, ostrzegł nas przed tym, co nadchodzi, czasami ciemności, powracającymi zarazami, konfliktami i katastrofami, które wstrząsną ludzkością. Ale Panie, prosimy, abyś strzegł nas od wszelkiego zła, aby nasze rodziny były pod Twoją boską ochroną. Obyśmy razem mogli znaleźć pocieszenie w Twoim słowie i szukać Twojej obecności każdego dnia naszego życia. Ojcze, niech Twój Duch Święty prowadzi nas do skruchy i nawrócenia, abyśmy byli przygotowani na trudne czasy. Pomóż nam porzucić rozproszenia tego świata, odłożyć na bok przywiązanie do rzeczy materialnych i szukać prawdziwego pokoju, który znajdujemy tylko w Tobie. Naucz nas żyć w pokorze, kochać bliźniego i być narzędziami Twojego pokoju w świecie, który tak bardzo potrzebuje nadziei.
Panie, wiemy, że wielu jest ślepych na znaki wokół nas. Wielu goni za władzą, za światową chwałą, ignorując wezwanie do nawrócenia. Prosimy, dotknij tych zatwardziałych serc, obudź tych, którzy jeszcze nie widzą tego, co nadchodzi. Abyśmy z Twoją łaską mogli być światłem dla tych, którzy żyją w ciemności, prowadząc ich z powrotem do Twojej miłości. Twoje przesłanie ostrzegawcze przypomina nam, że nie możemy już odkładać spotkania z Twoim miłosierdziem. Czas nawrócenia jest teraz i potrzebujemy Cię, aby nas prowadził. Ojcze, nie pozwól nam popaść w rozpacz, ale napełnij nas nadzieją, wiedząc, że pomimo trudności Ty jesteś z nami, chroniąc nas i kochając wieczną miłością. Prosimy także za tych, którzy rządzą narodami, aby ich serca zostały dotknięte Twoją sprawiedliwością i aby mogli działać z mądrością i współczuciem. Wiemy, że ludzki egoizm i ambicja spowodowały wiele konfliktów i cierpień, ale wierzymy, że z Twoją interwencją możemy znaleźć drogę do pokoju i pojednania. Wreszcie, Panie, prosimy, abyś był obecny w każdym domu, w każdym sercu, które teraz się modli. Niech Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, zstąpi na nas wszystkich, uspokajając nasze dusze i wzmacniając nas na nadchodzące dni. Nie wiemy, co przyniesie przyszłość, ale ufamy Tobie i wiemy, że z Twoją obecnością możemy stawić czoła wszelkim utrapieniom. Błogosław nas, Panie, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.